Siema, tu doggy, witam w nowym odcinku z mojego serwera, czyli strengthmc.pl. Ogólnie dalej edycja trwa, wszystkim się naprawdę fajnie tutaj pyka, więc wbijajcie z ekipą lub bez niej, bo tutaj jest jednak i tak serwer Mega Drop, łatwo gildię założyć i w ogóle sobie fajnie pograć, więc zapraszam na serwer. Ogólnie pamiętajcie o tym, że dalej jest kontynuowana promocja na stronie, minus 50%, zapraszam. Trochę była włączona z opóźnieniem, ale już wszystko jest git, wszystko możecie sobie kupić za połowę ceny. No i ogólnie fajnie, jakbyście pod tym filmem zostawili łapkę w górę, chociaż takie 250 łapek to nawet byłoby dużo moim zdaniem, bo ostatnio też troszeczkę mniej tych łapek zostawiacie, ale jeżeli wbijecie 250 lajków, to możemy mieć takiego deala, że jutro od razu wlatuje nowy odcinek, więc tą łapkę polecam zostawić. No tutaj standardowo wam się wyświetlają rangi, które możecie zgarnąć, żeby wziąć udział, to wystarczy, że napiszecie, nie wiem, w komentarzu piaskowiec oraz swój nick i bierzecie automatycznie udział, więc dzięki ogólnie, że oglądaliście. No w sumie na 300 lajków mogę wam tego teksturpaka podać, bo jest naprawdę spoko, myślę, że warto. No i tak naprawdę to tyle i zapraszam do odcinka. Siema!
No halo.
O dobra, teraz cię dobrze słyszę, bo nie słyszałem, bo ja tylko na jedno ucho słyszę i cię na jedno słyszałem.
Mm.
Dobra, to ty jesteś ten, co do mnie pisał, ile ty masz lat?
No tak. 12.
Kurde. Ej, a wiesz, że ja mam 13? Może po mnie nie słychać, ale serio ja mam...
Serio?
No.
No nie słychać.
No ja wiem właśnie.
Ej, a ja kiedyś oglądałem tu odcinek, to ty jesteś właścicielem.
No ja jestem właścicielką tego serwera, no.
Nie masz właścicielką?
No właścicielką, bo no jakby, no ja się tym za bardzo nie chwalę, ale generalnie ja kiedyś byłem kobietą, ale miałem takie zaburzenie psychiczne i...
No. Aha, jesteś chłopakiem.
No i jakby wiesz, o co chodzi. I teraz jestem chłopakiem, nie?
Aha.
No i więc ja mówię jakby w formie żeńskiej, rozumiesz, o co chodzi?
No rozumiem.
No jestem transblenderem, transmixerem, rozumiesz?
Aha.
Dobra, to zróbmy tak, bo generalnie ty nie masz gildii, prawda?
A. Nie mam.
A chciałbyś mieć?
No.
No to dawaj, tepaj do mnie i kopiemy itemy razem.
A ty nie masz też gildii?
No ja nie mam gildii, chłopie.
Dobra, tepam się.
Ja byłem w gildii, możesz sobie zobaczyć na czacie, LL Shiba jest taki. LL Shiba, czemu mi zrobiłeś oszusta?
Mhm.
Ja z nim byłem w gildii i on mi oszusta normalnie zrobił.
Ja właśnie wczoraj chciałam dołączyć takiej gildii LLLL, to oni mają drugą topkę, to mi zrobili oszusta.
Dawaj, tepaj do mnie. No chłopie, ja w ogóle też kiedyś do LLL-ów chciałem dołączyć i oni się mnie zapytali, ile mam zębów. Ja powiedziałem, że muszę policzyć i w czasie jak liczyłem, to mnie zabili, rozumiesz to?
Aha.
Ja nie wiem, o co chodzi, dobra, a ty masz w ogóle 500 rankingu, wiesz, że ja mam 728.
Bo ja zresetowałem, bo mnie wczoraj zabili w tych LLL.
Aha, dobra. Dobra, to zróbmy tak.
Masz dużo.
To zróbmy tak, J-Braille. Ogólnie dosyć trudne są itemy na gildię, nie? G itemy, zobacz sobie, jakie są itemy.
Jestem. O kurde.
Więc generalnie nie wiem, jak szybko nam się uda to zdobyć, ale dawaj robimy kopalnię razem i zbieramy itemy.
Dobra.
Ogólnie ja żadnych oszustów nie nagrywam, bo mnie w ogóle denerwują youtuberzy.
A, ja tam widziałem tylko, że ty właśnie admina rozdajesz i w ogóle.
No, i admina losowanie było ostatnio.
Tak.
Szkoda, że cię nie było. A wiesz, kto wylosował admina?
No ten ja, no co ty? Coś takiego?
No ja no co ty wylosował admina i mi prawie serwis zniszczył.
No, tak.
Ale na szczęście mi się udało.
No.
Dobra, tylko że wiesz co, bo ty tutaj niby jesteś taki, wiesz, 500 rankingu, ale powiedz mi, dlaczego ty masz taką dziwną twarz?
No. Normalną mam twarz.
A weź zrób options, skin customization i hat off.
Czekaj. Skin customiza hat off, no.
I weź zdejmij banie.
No.
<laughs> Ale ty masz czoło wielkie! <laughs> Marcin Majkut!
Tam masz duże czoło. Tam masz duże czoło.
Nie, ja nie mam, chłopie, jakie duże czoło, patrz. Może i jestem zjarany i mam małe oczy, ale to nie znaczy, że mam duże czoło.
Masz duże.
Nie. Chłopie, ale ty, gdzie ty masz w ogóle uszy?
Tak.
Ej, ty nie masz uszu w ogóle. Jak ty mnie w ogóle słyszysz?
Normalnie, przez słuchawki.
A, dobra, to wiele wyjaśnia. Dobra, to dawaj kopiemy itemy na gildię. A ja w ogóle nie wiem.
A może na przykład, ej, a może dołączymy do pierwszej topki i im zrobimy oszusta.
No właśnie Aleksy do mnie w ogóle pisały, że możemy do nich dołączyć, ale ja ci powiem, że to jest gildia dedoserów, oni by nas zdosowali od razu.
Mhm. Dydos? Aha.
No serio.
Nie.
Mi pisał...
No takie...
No, co?
No mów, mów, mów.
No, ja pisałem z takim ciasnym Maćkiem i on mi napisał, że Aleksy go dosowały cały czas, więc ja tam nie dołączam do tej gildii.
W ogóle ja tam te wczoraj właśnie mi TLL zrobiło oszust. Ej, czemu mnie walnąłeś?
Ej, nie walnąłem cię!
Walnąłeś.
Ej, tutaj admin chyba jakiś siedzi po prostu.
Admin?
Ej, patrz tam, patrz tam, patrz tam.
Admin. O. Co jest?
Ej, znowu, ej, mnie też ktoś bił, mnie też ktoś bił.
Nie widzę.
Nie, czekaj. Mnie też ktoś bił, mam antylogauta, mogę ci udostępnić ekran.
Nie chcę.
Nie no, ej, czemu się zakopujesz? Ja chcę z tobą gildię zrobić.
Ty mi chcesz zrobić oszusta.
A ile masz w ogóle itemów na gildię?
G i T B. A nie mogę, bo mnie walnąłeś. Ej, bo miałeś łuk, chciałeś do mnie strzelić.
Ja nie miałem łuku, chłopie, bo chciałem rozkopać i zmieniłem na łuk i tak mi się napięło.
Strzelić do mnie chciałeś. Miałeś.
Ja mam stak liści. Ej, no widziałem to!
Ej, nie, sorry, bo kurde, akurat mi się zaczepił ten kabel od myszki o kolano. No.
Kolano?
No.
To ty grasz na kolanie?
No. Chłopie, co ty myślisz, że mnie stać na takie rarytasy, jakim jest, nie wiem, podkładka?
Aha.
Ja pierdzielę, chłopie.
Jesteś youtuberem, to dużo zarabiasz.
No, ale co z tego, jak ja wszystko na tacę oddaję?
Jak na taca.
No tak. Nie czytałeś Biblii? Prędzej wielbłąd przejdzie przez koło zębate, czy coś takiego? <laughs> Nie, inaczej to było.
I a dasz mi 6 czy 3 kilo, bo ja nie mam.
Prędzej... <laughs> Czekaj, czekaj, bo muszę dokończyć. Prędzej przejdzie wielbłąd przez oko... Nie wiem, przez oponę chyba. Niż bogaty trafi do nieba.
Zapalę?
Dlatego ja rozdaję wszystko ludziom. I na przykład, jak chcesz, mogę ci case'y nawet dać.
Tak, tak, daj. Daj kasę.
Dobra, to trzymaj, ale musisz mi obiecać jedną rzecz.
No.
Nigdy, nigdy nikomu nie powiesz, co robiłem tydzień temu o godzinie 12:14, kiedy zaginęła pewna osoba i było o tym w telewizji.
Taką. Nie powiem, nie powiem.
Dobra, to masz.
Ej, to pewnie zwykłe skrzynki są.
Dobra, trzymaj.
A nie, prawdziwe.
Nie no, to są normalnie strange case'y, chłopie.
Opening, opening, szóstka, szóstka.
Ej, co ci dropło?
Nie ma szóstki? Nie, nie ma.
Magiczny kilo! Nie no, dropła ci szóstka.
Gdzie?
No chłopie, zobacz na czacie. Gdzieś tutaj musi leżeć.
Czekaj, no, bo nie ma.
Ej, jakiś typo się wbił! Ej, zniknął!
Ej, no co ty robisz? To ty mnie walnąłeś.
Nie no, no typo się... Nie no, serio! Serio, chłop się wbił i lognął od razu.
No, nie, ja piszę, admin, czemu mnie trolujesz?
No właśnie. Ja pierdzielę, ej, oni serio nas trolują. Wiesz co? Ja generalnie nie wiem, co jest z tym serwerem nie tak, ale tutaj cały czas trolują ludzie. Naprawdę. Chłopie, ja se ostatnio grałem w grę, grałem tutaj na serwerze, przebijałem jakąś gildię i nagle mi się przed twarzą jakiś golem fast ciastko pojawił i nie wiedziałem, co się dzieje.
To może... Aha, to weź może napisz, żeby ktoś ci dał tej temu, bo tu wszyscy są bogaci.
Kurde, ej, poczekać chwilę, bo mi... Nie no, pierdzielę, bo ja mam takiego brata bliźniaka ogólnie i on teraz, czekaj, on mnie puka teraz, że chce wyjść na kompa, dobra?
Aha.
To ja na chwilę się zmienię, okej?
No dobra, no.
Dobra. Dobra, siadaj. Siadaj, debilu. Sam jesteś debilem, twój stary to debil. O, dobra, siema. Ej, czemu uciekasz?
Hello. Ja uciekam, kopię, bo tutaj lepszy drop jest.
No, jak kopiesz?
Lepszy drop lodu.
Jak, ale co ty masz downa, że ty lód dropisz? Po co ci?
Aj, no nie bij mnie.
Chłopie, ej, nie bij mnie, no. Chłopie.
To ty mnie zacząłeś bić.
Chłopie.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Słuchaj. Nie no dobra, troluję, tak naprawdę nie mam brata bliźniaka. Aczkolwiek tak, ważne jest, wiesz co jest ważne? Ważne jest, żeby zebrać itemy na gildię. Ale czekaj, muszę na chwilę iść ZW, więc idę ZW, ale...
No tak.
No, chwila.
No dobra.
Siema, wraca. Ej, mam czarny ekran!
Czemu ty mnie bijesz?
Ej, mam czarny ekran, chłopie! Co się dzieje? Ej, czarny ekran mam!
Czemu ty mnie bijesz?
Ej, nie bijecie!
Czemu?
Ej, gracz o takim niku gra już na serwerze.
No, czemu ty mnie? Ej, włamali ci się na konto.
Serio?
Czekaj, piszę do admina, piszę do admina.
Ej, to weź napisz do Dawidzia. Weź napisz podłoga Dawidziu ma nick. Ej, ja normalnie wyświetla się, że ktoś o takim niku już jest na serwerze.
Czekaj, zaraz. Już, czekaj, czekaj, zaraz napiszę do admina.
Ej, bo ja ostatnio pobierałem jakiś ten...
To ty napisz.
YouTube Viewbot pobierałem. To może przez to.
Ja nie wiem, co to. Dobra, czekaj, piszę do admina.
Ja nie wiem.
Admin włamali się dla drugiego syr Tepa i syr.
Dobra, to weź do niego na...
To on jest ten od administracji, to on cię zbanuje.
Syr?
Albo no syr jakiś.
Ale ty weź od tego typa nie uciekaj, bo jak mu minie PvP, to on mi usunie gildię. Słyszysz mnie?
No ja muszę, ale mnie zabije, no bo on ma stręcze, ja nie mam. I bania mi padła, no co jest?
Ej, dobra, o, dobra, wszedłem na serwer. Ej, czemu ty mnie bijesz?
Ej, no ty mnie bijesz, zostaw mnie.
Dobra, oszusta mi Nie, dobra, wiedziałem, że mi zrobisz oszusta.
Ginę, ginę, ginę.
Nie, nie, dobra, ja cię zabijam.
No już.
Ja cię zabijam, chłopie.
No nie zabijaj mnie, proszę.
Nie, no kurde, mi się na konto włamali, a ty mnie bijesz zamiast mnie... O fuck.
Nie bijesz.
Ej, dobra, czekaj chwilę. Nie, ja cię nie biję, ja żartowałem.
Nie.
Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie.
Nie, ja do ciebie nie idę, ja uciekłem.
Nie no, chodź, ja cię złapię w ręce. Ja cię w ręce złapię.
Uciekłem już. Ja już jestem, chłopie, 300 kratek od tego kuboida.
No nie, no weź, dawaj.
No ja jestem już 300 kratek od tego kuboida. A uciekam.
Ej, wiesz co w tym momencie ogarnąłem?
O.
Jesteś omni.
Ja?
No.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Jest... Nie bij mnie, proszę.
Ty jesteś nim! Ty jesteś nim, ja to wiem.
Nie, zostaw mnie, zostaw!
Ja to wiem.
O, uciekam.
Twoje drugie konto to haksior na serwerze, jesteś pierwszą topką. Ja to słyszę po głosie.
Nie.
Dobra, ja cię zabijam.
Zostaw mnie, nie bij, proszę.
Ja cię zabijam.
Nie bij.
To przyznaj się, że jesteś nim.
Nie jestem. Ja z nim wczoraj grałem.
No jesteś nim, słyszę to. Słyszę to, że jesteś haksior.
On ma cheaty. Nie, o tej item, no Boże, moje jedyna, ty mnie zabiłeś, no co ty robisz?
Dobra, ale ja wiem, że ty jesteś haksior. A musisz się przyznać, to ci oddam itemy.
Nie.
Ale jesteś nim, bo słyszę po głosie, ja gadałem z haksiorem.
Nie. Ja nie wiem, kto to jest.
Dobra, masz identyczny głos.
Nie mam. Nie mam.
Masz identyczny głos.
Nie mam.
Masz identyczny głos, chłopie. Chwila?
Nie mam.
Tak? Uważasz, że nie masz? To czekaj chwilę.
Nie. No dobra. No to czekam.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, no.
Uważasz, że nie masz podobnego głosu?
No, tak uważam.
O, znalazłem!
Was w odcinku trochę
A poza tym,
Chwila, nie mów nic, nie mów nic.
poprawię, bo jak wiecie lub nie wiecie, w
tym Haksior jest teraz
Nie mów nic,
Malti pojawiło się
na serwerze.
nie mów, nie mów nic.
wiele, wiele skamów, wiele rad.
Haksior jest na serwerze nawet teraz, więc czemu jak ja
Pa, czekaj, puszczam
Tak
on?
sobie jego film.
samo
Ale Haksior jest nawet na serwerze, więc to nie mogę być ja.
o, obejście Zicho, bo nie mogę tego zrozumieć. Ja rozumiem takie
Nawet napisał Elo na czacie, więc to nie mogę.
Dobra, to jest ty, dobra.
Nie, Elo napisał na czacie, to nie
<laughs> Dobra, dobra. Dobra, dobra. To był oszust. Oszust na pierwszej topce. Essa, Essa, odkryłem cię pod koniec.
Jak to... Ale
Odkryłem cię, jesteś...
posegregować.
jaki oszust, jak on jest teraz na serwerze i normalnie biega, ja też biegam. Nawet koło niego biegnę.
Dobra.